Cześć widzowie, z tej strony SNAMI, zaczynamy kolejny odcinek z CS:GO.
Hello?
Hello.
Lock and load.
Dawaj ziomek, jaki masz plan? No, dawaj. Nie da się pod to wejść. Da się ruszyć, da się. Jezu, ja nic nie trafiłem. Zobaczę zaraz, czy jest oko... Nie no, ja mam wrażenie, że nic, nie. 19, wow, wow. No, hit był jeden. Halo, dobra, dawaj łąka. To jest fajna broń.
Let's go.
Naprawdę. To ma damage.
Flashbang.
Jakiś tam minimalny.
Deploying flashbang. Throwing a grenade.
To B.
Down smoke.
To był typa. No nie popisałem się swoim strzelaniem, ale byłem w szoku. O Jezu. Nie mów, że mam typa. Dziwne jakieś. W ogóle ten celownik jest chyba jakiś popularny, nie? Bo widzę którąś osobę z takim celo w sumie. Więc myślałem, że tak jest właśnie.
Let's go, let's go!
No gościu. Bez kitu. Kurwa, ten maloła 83. W ogóle co? Ten drugi mi zrobił. One is low. Kurwa, fajnie by jakby dwóch dostała, nie?
Grenade out!
Jednak tego Fallouta MP9. No ale ten mój trupek leży. Bez kitu to cele jest... Nie wiem, który raz już je widzę. No, to był low. Dobrze by był low. Chociaż myślę, żeby go dobił potem. Potem strzelę z Digla. Gościu skauta dał. No czas. O, teraz można ze scoutem wjechać.
Throwing flashbang.
Albo z tym. To jest dziwne w sumie. Brać MP9 na typka, co ma ten. Tam minus 35, powiedzmy z Digla. Dobra.
Go, go, go!
Smoke.
Kurwa, to jest a to wygląda, jakbym miał zeza. 50 HP. Dawaj, kurwa, ziomek. Ziomek. Wow. No i kozak. W końcu coś. 30 sekundy. Szkoda, że tak dużo. Teammate się ociągał. Emeczka, lecimy.
Move it, move it!
Idę sobie na side'a po prostu.
Incendiary.
Wow, przez barierkę umiem przenikać, Elwa. W sensie słupki. Mogę tu wejść? Nie umiem tu trafić. Jeszcze.
Throwing flashbang. Throwing smoke.
Ta, to jest granie skrzydłowego, nie? Profesjonalność wyskracza poza skalę. Ej, to przenika? A, ty taki syf może być. Już mnie zesrał. Ja najbardziej nie lubię, jak gadam coś do widzów i nagle, kurwa, mi ktoś wyskoczy, nie? To się tak zesram zawsze. Ej, kamera, nie? Gadam se, nuda, CS na sajdzie skacze, nic się kurwa nie dzieje. I nagle, kurwa, wyskakuje jakiś chłop. No i jestem zesrany. Normalnie. Mu przenika MP9 przez szybko, fajnie. Sorry, ziomuś, nie ugrałem, wybacz.
Laying down smoke.
O kurwa, trzeba. Chociaż można.
Fire in the hole!
Jezu, dzięki młotowi, że się tego odbijesz.
Incendiary out.
Ty kurwa, oni nam pakę podłożą, jak my tu siedzimy, oni pójdą górą. Bez kitu. No tylko czekam, aż ktoś zeskakuje, nie? Albo pójdzie górą i tam. Kto wie. Mhm. Tam, pokaz. Ej, bombuje? Tak. I tak do mnie ktoś napisał. Kurczę. Ty, jak dodali model bolidów w sumie do CS-a, to może by zrobili jakąś mapkę społeczności, może jest w sumie nie. Ostatnio się nie... Kiedy to było, jak ja się w mapki bawiłem społeczności w ogóle. Wow. To były czasy. Fajnie było.
Flashbang out.
Kurwa, no.
Flashbang.
O chuj.
40 HP.
Zostań tam, please.
I'm working on it. Deploying smoke.
Kurwa. Gdzie on w ogóle był? Ja go nie widzę do teraz, nie? Wyglądało to komicznie, no. Ta. Co najmniej. <laughs> Ja pierdolę.
Move it, move it!
To jest jakiś żart. Ta rozgrywka wygląda jak najgorszy syf. <laughs> Ale jest śmiesznie. Jest śmiesznie. Dlatego się trzymajmy. Drugi, kurwa. <laughs> Jezu, co dzisiaj się ze mną dzieje? Co jest? Co ten Nate? Co ja zrobiłem? W sensie ja, kurde, nie gram tej mapy, nie? Tylko na odcinkach w sumie w nią grałem, bo na odcinek to sobie odpalam randomową w sumie. Odpalam sobie. I dlatego. A tak to ja gram skrzydłowe, nie wiem, na kalawerze. Albo wcale. <laughs> Wolę sobie w Forze pograć. Ale ten... Kurde. Albo w ligę. Chociaż nienawidzę Lola. Powiem tyle. <laughs> Ale gram. Bo z ziomeczkami sobie gramy. <laughs> Także tak to wygląda. Tak. Tam jest Rolox na tym zielonym. Jak chcecie bliżej, to cofnijcie odcinek trochę. Ale tam chyba na tym zielonym jest napisane Rolox, nie? Przez chwilę mi się wydawało, że to jest Roblox, nie? B brakuje, żeby Roblox było. Ja pierdzielę. Zobacz, o tam, tu jest Rolox, patrzcie, Rolox. Tu B brakuje. Ziomek. Co ty pingujesz? Gdzie ty idziesz? Jest tu. W dwóch razie, nie? W kupie siła, kupy nikt nie ruszy, tak jest. Ja nie widzę przeciwników. A ten był bot, taką bułę dał w ogóle. Z Glocka. Kampa niezła. Oh, yeah, kurwa. Co się dzieje z CS:GO? To jest taka magiczna gra. O, wszystkie kule zużył. Bra. No i kozak. Dawaj mi. Kurwa to.
We must move.
La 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 la. Dobra, kosa. Lecimy.
Throwing a flashbang.
Tararara.
I'm throwing a grenade.
Słyszałem gdzieś z lewej. Jezu, super. Ja mu za 39. Znaczy ja wiem, option to jest taki shotgun dziwny. Znaczy dobra, może inaczej. Co? Kurwa się stało właśnie? Nieważne. <laughs> Co się odpierdala? W każdym razie shotguny w tej grze jest magiczna rzecz. Raz damage miliard, raz damage 0. No, normalka, nie? Tak jak być powinno.
Let's go. Decoy. I'm throwing a flashbang.
Wow! Dobry flash. Gdzie on był, ciekawe? Może poza mapą, kurwa. Siema, ziomek. O, jak się bije, to się bije. O, no i kozak. Tarara. Siema. Co? Widziałeś enemy? Nie? To co jest też od zmiany drużyn, kurde, jakieś takie bronie typu pistolet, shotgun, MP7. Jeszcze chyba nie było broni, która przekroczyła dwa koła, nie? Not sure if... Co? Co? I co? Da się tak rzucić flashem. To jest ciekawa opcja, nie? Jezu. Znowu Deagle, nie? Ty grasz, kurwa... Nie, masz maka, okej, ale on gra only Deagle, nie? Kałachy mogliśmy kupić? No mógł na pewno on. Siema. Kurwa, nie padnie. Aha. No dobra. <clears throat> Co to jest za wózeczek? Też sobie. Super. W sumie gdzie indziej jak nie tu, nie? Tak wszędzie sprawdziliśmy, to raczej tylko tam zostało. Kurde. Garfield Papa porobił.
Dawaj to. Taki chujowy ten kałach, bym powiedział.
Let's go.
Chociaż nie, w słońcu jeszcze spoko, nie? A jak jest ciemno, to tak do dupy wygląda teraz. No to teraz spoko, bez światła, nie? Jak jest ciemno, to do dupy. Troszeczkę ciemniej wystarczy, jak nie jest full słońce, to już jest kurwa chujowo. Na przykład teraz. No jest chujowo teraz. On tylko w słońcu dobrze wygląda. A nie no, fajny skin. Ja zginął w ogóle w plecy, nie? Wow, kampery dobre. Okej. Dobry full auto z Digla. Spodobało mi się. Ty, jakie on tam miał naklejki? Czy mi się coś zgliczowało, czy mi się wydawało? Miał naklejki z tego Digla według mnie na tamtym Diglu. A to są moje naklejki, ja mam swojego Digla, brązowe deko, ja mam brąz. Kurwa. Na inne skiny przerzuciło naklejki.
I'm throwing smoke.
Oby dostał, kurwa, jak nie, to przez ciebie.
Throwing fire.
Jest tu cofam, gościu, rota leci. Kurwa, myślałem, że to nie. No i kozak. Wypierdalaj.
I'm planting the bomb.
Dobra, zaraz skończymy mecz. Strasznie krótkie te skrzydłowe. Naprawdę. Strasznie krótkie te skrzydłowe.
Forward. Throwing a flashbang.
No chyba nie. Nie no, ja też jestem chujem, ale jestem chujem. Nie no. O, da się tak odbić. O kurwa. Jezu, ja myślę, że to mój flash mnie tak oślepił. Co to kurwa było? Co to kurwa było? Ha, co to kurwa było? Nie no. <clears throat> No. Było nieźle. Dobra. Wyjebane. Będzie remis jednak. Co on próbuje? W sensie wyglądało jak sejwowanie, ale to nie był chyba dobry sposób. Co? Nie, dzięki. W sumie czas ma ten mój teammate.
Ej, muszę w sumie przestać nagrywać skrzydłowe bez kitu. Bez kitu. Muszę przestać to nagrywać. Czas na turniejowe. Nie no, turniejowe to jest godzina, nie? No. Nie się jest godzina. No. Godzina max, nie? Ale jak już by był mecz godziny, no to... A materiał fajny, to by się nie chciało go usuwać. To jest chujowe, kto wymyślił, że tam brakuje tego, nie? Siatki. Że nie wiedziałem, że tam brakuje siatki, teraz dopiero jak rzuciłem Mołotowa, to się skapnąłem. Wow. Kto wymyślił, że tam brakuje siatki? Kto to wymyślił? Chyba ludzie, którzy się Mołotowy. 6-9. Piękny wynik, najlepszy. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się nie podobał. <laughs> Trzymajcie się, cześć. Pa, pa.